Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, chyba 10. już odcinku z gry Cookie Clicker. Cóż, troszeczkę bez entuzjazmu, jak widzicie. Nie jest to w żadnym stopniu spowodowane grą czy coś takiego, tylko po prostu jestem troszeczkę chory, znaczy troszeczkę. Boli mnie gardło, dlatego ten odcinek będzie krótki. Liczę, że nie będziecie mieli tego za złe. Jednocześnie ten odcinek jest takim odcinkiem troszeczkę zamiennym. Dlaczego zamiennym, już tłumaczę. Przed chwilą nagrałem 25-minutowy odcinek z Adventure Capitalist, a tak mi się przynajmniej wydawało, że nagrałem. Okazało się, że nie, że program mi tego nawet nie tyle nie nagrał, co chyba po prostu nie włączyłem podglądu, jakby... O, klikanie razy 777, to jest spoko, ale lepsze jest, jak mi zwiększa ogólną produkcję. Ogólną produkcję. To jest chyba lepsze, chociaż na tym klikaniu, zobaczcie, też również mi trochę tych chipów. O, jakie to długie jest to klikanie. Trochę mi tych chipów niebiańskich ciastek mi trochę wpadnie, czy tych prestige poziomów. Czekajcie, bo przed chwilą wypiłem trochę gazowanego, tak. Czy piję gazowane, jak mnie boli gardło? O tym także mówiłem na poprzednim odcinku, ale o tym też opowiem. Ogólnie może najpierw tylko powiem, co chcę zrobić w tym odcinku. Potraktuję go raczej luźno, w luźnej konwencji, jako pogawędkę, ponieważ w poprzednim właśnie materiale, który nagrałem, który może jednak się nagrał, jeżeli go znajdę, to go wrzucę. O tym wszystkim mówiłem. Po prostu powiem, o czym mówiłem w poprzednim materiale, co nie jest związane z Adventure Capitalist, a z kanałem, ponieważ szykuje się sporo zmian, sporo fajnych zmian i udogodnień dla was. Znaczy dla was, ogólnie dla mnie też, co jest właśnie spowodowane moją chęcią jakiegoś, wiecie, takiego wejścia bardziej w tego YouTube'a, bo no widzę, że moje filmy się, wiecie, podobają coraz większej liczbie osób i mnie to niezwykle zadowala, dlatego już z tego miejsca wam dziękuję. Ogólnie, co mamy w planach na ten odcinek? Chcę zrobić reset za 613 prestige chipów, jest to zdecydowanie największa liczba, jaką do tej pory miałem. Ogólnie zobaczcie, zarabiam na sekundę 7,2 kwadryliony. Jak do tego dotarłem? No cóż, musiałem się trochę nawysilać, między innymi udało mi się wykonać takie rzeczy jak kursory na 320 poziom, więc dostałem, wiecie, kolejne takie ulepszenie, tym razem już chyba nie plus 500 tysięcy, ale plus 5 milionów za każdy obiekt, który nie jest kursorem. Oraz udało mi się, no widzicie, pryzmatów 71, udało mi się także kupić te kotki za 900 quindecylionów, naprawdę 900 quindecylionów, o zobaczcie na tym, to mnoży moją ogólną produkcję ciastek. A że ja mam, zobaczcie teraz jak mi lecą, a że ja mam ogólnie, tylko że to jest krótsze, a że ja mam ogólnie jakby Wiecie, klikanie, liczba ciastek, którą dostajecie za kliknięcie, to jest jakiś procent waszego tutaj ogólnie CPS, tak? Dlatego jeżeli to CPS jest przemnożone, to i za kliknięcie dostajecie więcej ciastek, dlatego to tak fajnie działa, że już mamy 627 <laughs> tak naprawdę tych chipów niebiańskich. Ogólnie mógłbym poczekać, ale chcę zrobić reset, a przede wszystkim chcę wam dzisiaj coś wrzucić, tak? Jeżeli się nie mylę, widzicie to we wtorek. We wtorek to wrzucam, we wtorek to nagrywam i chcę to opublikować o 20. Nie wiem, co z tego wyjdzie, bo nagrywam to teraz jest 19:09, coś takiego, więc nie wiem, czy się wyrobię. Zobaczymy, jak mi internet pozwoli. Ogólnie plan jest taki, potrzebuję mieć tych niebiańskich chipów 1111, mam ich 351, więc tak na dobrą sprawę, gdybym zresetował mając tych chipów 700, 700 ile bym musiał mieć? Może inaczej, na pewno gdybym miał ich 750, to by mi starczyło, więc tak naprawdę generalnie powinienem teraz poczekać, bo już jestem bardzo blisko tak naprawdę, to jest tam kwestia tygodnia czy coś takiego, no ale tak jak mówię, chciałbym dzisiaj dla was wrzucić ten materiał, bo już wiecie, już się rok szkolny zaczął, już widać, że ta częstotliwość tych materiałów jest troszeczkę mniejsza, no ale ja mam o czym mówić, więc sobie po prostu zresetujmy. A, jak zwykle zapomniałem popatrzeć na statystyki, no wybaczcie, następnym razem postaram się gdzieś to mieć z tyłu głowy. Ogólnie zbieramy sobie na to, cokolwiek to daje, widz mi napisał, że opłaca się to kupić, więc ja wierzę, ja mu wierzę i po prostu tego się trzymajmy. Dobra, ogólnie tutaj, o właśnie, tutaj teraz co ważne, ponieważ ja tutaj mam ten permanentny upgrade, wiecie, że zaczynam, mogę sobie wybrać upgrade, z jakim chcę zaczynać i ja teraz nie chcę z tym, chciałbym właśnie, o, bo zaczynałem poprzednio z tym, że plus 50 tysięcy do każdego obiektu, który nie jest kursorem. O, to się chyba odblokowuje, jak macie kursory na 260 poziomie, a to jak macie na 320. I ja teraz pierwszy raz miałem na 320, ale widzę, że to mi wszystko automatycznie już przeskoczyło. Okej, czyli fajnie, teraz wiecie, ten start będzie jeszcze fajniejszy niż w poprzednim odcinku. I co? Na razie nic, zupełnie nic mnie tutaj nie interesuje, dlatego, że tak to ujmę, pyk, odpalamy sobie tutaj naszą, że tak to ujmę, gierkę. W sensie, no wiecie, po resecie, <laughs> że tak to ujmę. No i dobra, zaczynamy klasycznie. Wydaje mi się, że moment, w którym kupimy Że moment, w którym kupimy pierwszą babcię, znacznie wzmocni nam wszystkie kursory, ponieważ zaczynamy z upgrade'em, z ulepszeniem, który nam daje plus 5 milionów. Tutaj zobaczcie, plus 5 milionów ciastek do kursorów za każdy obiekt, który nie jest kursorem. Czyli każdy kursor, a mam ich 10, zaczynam z 10, dostał plus 5 milionów za jedną babcię. Więc jest spoko. Ogólnie, tak jak widzicie, mój CPS został, wiecie, to, że zresetowałem, a na nic nie wydałem tych prestige chipów, to jakby w żaden sposób, czy w żaden sposób, to jakby nie wiąże się z żadnym negatywnym dla mnie jakoś bardzo efektem, bo, czekajcie, kupmy sobie może przede wszystkim więcej kursorów, ponieważ no jakby to powiedzieć, dają mi one dosyć dużo, o jedno kliknięcie daje mi 5 milionów, tak swoją drogą. No i teraz kupujmy inne inwestycje, które po prostu zwiększą mi mocno. No wiecie, każda inwestycja, która nie jest kursorem, wzmacnia mi po prostu liczbę ciastek, jakie dostaję za te kursory, dlatego warto tutaj sobie w taki sposób podziałać, że po prostu teraz poulepszać wszystko, co mogę. Na razie do dziesiątek. Ok, pyk. No. I tak jak widzicie, zarabiam już 3 tryliony. Ok, pokupujmy sobie może szereg ulepszeń, szereg upgrade'ów, jakie nam się tutaj wiecie, odblokowały. Naprawdę jest tego masa. Kiedyś nad tym wszystkim posiedzę, ale tak jak mówię, dzisiejszy odcinek nie ma być aż taki długi. Ok, pyk. No i już mamy 90 trylionów, więc jest to, wydaje mi się, całkiem spoko liczba. Oczywiście dokupujemy sobie kursory, teraz dokupujemy sobie wszystkich innych inwestycji. Dla osób, które nie zrozumiały, to już wytłumaczę jeszcze raz, chociaż wydaje mi się, że jest to jakoś tak w miarę, że jakoś w miarę sensownie to wytłumaczyłem. Dlaczego ja otrzymuję tyle, mam taki, to CPS mam tak duże na starcie, ponieważ zaczynam z upgrade'em, który to normalnie, żeby to kupić w ogóle, musicie mieć 100 niebiańskich ciastek, który pozwala mi wybrać sobie jakby jedną umiejętność, którą będę miał permanentnie, czyli będę z nią zaczynał, tak? I ja sobie wybrałem umiejętność, którą odblokowałem po kupnie 320 kursorów i ona daje mi, że po prostu kursor każdy otrzymuje plus 5 milionów ciastek za każdy obiekt, który nie jest kursorem, czyli wiecie, w tym momencie opłaca mi się kupować jak najwięcej kursorów oraz jak najwięcej ogólnie wszystkiego. Zobaczcie, tutaj reszta inwestycji daje mi 0% z totalnego, że tak to ujmę, tutaj mojego tego CPS, ale mnie to nie martwi, ponieważ każda z tych inwestycji znacznie wzmacnia mi kursory, a kursory dają 99%, dlatego rozumiecie mniej więcej, liczę, że właśnie rozumiecie mniej więcej, jak to działa. Jeżeli nie do końca, możecie się mnie pytać o to w komentarzach.
Zresztą często tam, wiecie, podejrzewam nawet, że jak zapytacie, to ktoś mnie uprzedzi z odpowiedzią. Okej, ogólnie powiem wam, o co chodzi, tak korzystając z tego, że mam chwilę na wypowiedź, o co chodzi z... Znaczy stale mam, wiecie, możliwość wypowiedzi, no w końcu to film, tak, który nagrywam, ale o co chodzi z ulepszeniem kanału? Otóż, tak jak zapewne widzieliście, a bądź nie widzieliście, zacząłem od niedawna robić live'y i robię te live, będę dążył do tego, by robić te live'y jak najczęściej. No i co? Co w związku z tym? Postanowiłem, że jakby aby... Bo mam taki problem, że nie mam dwóch monitorów, tak? Mam jeden monitor, więc jeżeli chcę czytać komentarze na live'ie, no to muszę go minimalizować grę i zaglądać sobie na komentarze, tak? To wydaje mi się w miarę logiczne. Teraz nie będę już musiał tego robić, ponieważ jakby wymieniłem telefon, który miałem 4,5 roku i ten telefon już jakby no, nie dawał rady, nie dawałbym na nim rady czytać komentarzy na live'ie i tak musiałem wymienić telefon, więc akurat tak wymieniłem i akurat sobie tak myślałem, kurde, przecież będę mógł czytać komentarze na live'ie, tak? No i sobie tak popatrzyłem i kurde, faktycznie wszystko ładnie działa, więc liczmy, że to zadziała. Po prostu tu będę sobie kładł telefon, będę mógł grać i jednocześnie czytać komentarze na live, więc będzie to całkiem spoko opcją, ale nie tylko. Jak zapewne widzicie, światło jest troszeczkę lepsze, przynajmniej tak mi się wydaje, ponieważ jak gram w Cookie Clickera, to nie mogę włączyć podglądu. To jest z paru kwestii, to jest mocno powiązane z programem, którym nagrywam, bo w niektórych grach mogę włączyć podgląd, w niektórych nie, ponieważ widzielibyście taką dziwną anomalię, no ale mniejsza o większe, tak? To nie jest istotne. Ogólnie wróćmy do tego, co jest istotne, czyli o co mi chodzi. Kupiłem sobie taką lampkę LEDową, więc jest całkiem ok, ponieważ moja stara lampka mi się zepsuła. I no ta jest jakby dużo lepsza, jest taka normalna, nie jest, wiecie, nie ma jakiegoś tam wydziwiania, jest to normalna lampka biurowa, ale ma całkiem mocny, mocny LED, zresztą mogę sobie poświecić na japę. O, widzicie? Okropnie mocny LED. Okropny LED. LED. Nie LED, tylko LED. Tylko się przegrzewa, już czuję. No, więc jest to też, wydaje mi się, że wiecie, będę mógł teraz jakoś lepiej troszeczkę tym światłem. Tutaj wreszcie nie będę narzekał, tak? Wreszcie nie będę narzekał na to światło, dlatego też jest to jakiś progres. Dodatkowo na końcu tego tygodnia powinno mi przyjść ramię mikrofonowe, które zamówiłem, więc to również będzie jakieś udogodnienie, dlatego wszystko naprawdę chcę pchnąć do przodu, jeżeli chodzi o YouTube'a. Dziękuję wam za zaangażowanie już z tego miejsca, ponieważ zaangażowanie jest naprawdę Bardzo, bardzo z mojego punktu widzenia no, naprawdę jest zarąbiście, naprawdę, nie mam się do czego przyczepić. Filmy mają, wiecie, po 1000 wyświetleń, naprawdę, o, Crumble Egga sobie tutaj teraz szybko otworzymy. Czekajcie, co ja zrobiłem? Aha, 16 milionów, ok, zwiększmy sobie za jedno Time Machine, spoko. Dobra. O, przed resetem mogłem jeszcze pokupować tam te achievementy, porobić na tych budynkach, zapomniałem to zrobić. No nic nie szkodzi, nic się nie stało, zrobię to kiedy indziej. Dlatego naprawdę dzięki, dzięki wielkie za to, że oglądacie, że jesteście na kanale i liczę, że no przytrzymam was jak najdłużej, chociaż nie wiem, czy dam radę, <laughs> bo ja wiecie, ja w końcu tylko klikam sobie w grach, <laughs> tak na dobrą sprawę w większości przypadków. No i cóż, wydaje mi się, że całkiem, całkiem fajnie. O, patrzcie, aj, myślałem, że to będzie razy 7, razy 7, o. Okej, pojawiają się dwa razy częściej, czyli po pojawieniu się pierwszego ciastka odblokowuje nam się możliwość kupna tych upgrade'ów właśnie powiązanych z tymi ciasteczkami, więc całkiem sympatycznie. Dobra, zwiększmy tam liczbę hajsu z tych kondensatorów, chociaż jakoś to mega, mega nie sądzę, żeby wpływało na chwilę obecną. Ile za taki ten... Aha, one robią 0,7. Spoko. <laughs> Dobra, kupuję oczywiście na razie inne inwestycje, by wszystko to wzmacniało kursory. No, dlatego jesteśmy na dobrym etapie, aczkolwiek teraz też chciałem wam powiedzieć, już o tym mówiłem w paru filmach, rok maturalny, więc ja jakby dużo będę się uczył i wiecie, no jakby YouTube jest w tym momencie na drugim planie, znaczy nie chcę go spychać na drugi plan, ale siłą rzeczy, no wiecie, jednak trzeba, powiem tak, ja się z YouTube'a nie utrzymuję, nie utrzymuję się z YouTube'a, tak, jestem, wiecie, mama mnie utrzymuje na dobrą sprawę i wiecie, od tego jak ten rok przebimbam, <laughs> zależy, wiecie, zależy potem jakaś tam, czy to moja praca, czy coś. Ja, wiecie, nie chcę się tu rozpowiadać, bardzo chętnie się na ten temat wypowiadam na live'ach, dlatego jeżeli chcecie, to wpadajcie, kiedy są, nie wiem, ale jeżeli śledzicie fanpage'a, do którego link jest zazwyczaj w opisie, to tam prawie zawsze zapowiadam. Dlaczego nie zapowiadam live'ów na YouTubie, już tłumaczę, ponieważ wiecie, co drugi film to byłaby zapowiedź live'a na dobrą sprawę. Wiecie, jak chcę częściej robić live'y, to co drugi film to byłaby zapowiedź live'a, to byłby niepotrzebny spam. Dlatego tego nie robię. Słoneczko już zachodzi. Zresztą w ogóle jakaś taka dziwna pogoda jest, nie? Ja tak wstaję, pada deszcz i myślę sobie, ja pierdzielę i do szkoły trzeba iść. No ale jutro mam luźny dzień, dlatego jest i odcineczek. No i cóż, dzięki za uwagę. Liczę, że filmik się podobał, mimo że był taki mocno ogólnikowy, nie zajrzeliśmy do statystyk, do achievementów, do tego wszystkiego sobie zajrzymy. Raczej traktowałem to jako filmik właśnie taki trochę informacyjny, trochę takie podziękowanie.
No i wiecie, filmik bardziej tematyczny mi się nie nagrał, a nagrywałem go przed chwilą, dlatego naprawdę <laughs> jeszcze z tym gardłem to po prostu, chociaż powiem wam, że jak mówię, to o tym zapominam. <laughs> No, także trzymajcie się, nie róbcie tak jak ja, czyli jak macie chore gardło, to nie pijcie zimnego picia, bo to faktycznie może daje wrażenie, że to pomaga, bo też już tę historię mówiłem, ale też na tym filmie, który nie wiem, czy mi się nagrał, bo teraz tak, jeżeli on mi się nagrał, to ja go wrzucę i wiecie, i to wyjdzie tak głupio, bo wyjdą dwa filmy, na których mówię praktycznie to samo, tak? No ale grom się będzie różniło w tle, tak? Ale generalnie pamiętam kiedyś właśnie na chore gardło wypiłem litr chyba zimnej coli i wtedy już nic nie czułem, <laughs> naprawdę. Ale wierzcie mi, to nie jest zbyt zdrowe, dlatego lepiej tak nie róbcie. Może pomaga, może daje takie wrażenie, że pomaga, ale na pewno nie jest zdrowe. Co polecam? Mleko z miodem, kozackie, moje ulubione, naprawdę. Mleko z miodem to jest po prostu, no naprawdę zarąbiste. No i co? To było na tyle, także jeszcze raz ja wam dziękuję za uwagę i do usłyszenia w normalnych już takich odcinkach pełnych, że tak to ujmę, w najbliższym czasie, tak? A prawdopodobnie w ten weekend jakiś live, także zapraszam, jeżeli macie ochotę. Jesteśmy w trakcie grania w Outlasta i chyba z tego będzie również archiwum, dlatego jeżeli nie możecie wpaść na live'a, to powinno to być też na YouTubie, ale to jeszcze zobaczę, także trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!